Szymon Hołownia to chodząca polityczna kompromitacja. Telewizyjny celebryta, który nigdy nie był nawet szeregowym posłem, z dnia na dzień, 13 listopada ubiegłego roku został marszałkiem Sejmu, drugą osobą w państwie, konstytucyjnie ważniejszą nawet od premiera. Ale od samego początku daje niezliczone dowody, że nie dorósł do roli, w jakiej go obsadzono. Tak mentalnie, ponieważ klaunowski sposób prowadzenia obrad przez Hołownię przejadł się już nawet wielu jego sympatykom i zwolennikom, jak i przede wszystkim merytorycznie. Teraz Państwowa Komisja Wyborcza obnażyła, że Szymona Hołownię przerasta nawet wyznaczenie daty wyborów prezydenckich, że nie potrafi on ze zrozumieniem czytać konstytucji ani liczyć do 90. Tomasz Gdula, zapraszam na najnowsze wydanie programu Polskość to normalność. Kłaniam się Państwu w tej biało-czerwonej przestrzeni YouTube'a, jaką jest kanał Polskość to Normalność, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów, ludzi dumnych ze swojego pochodzenia, z naszej narodowej kultury i ze wspaniałej historii, której jesteśmy dziedzicami, którą mamy obowiązek ubogacić naszym życiem i przekazać przyszłym pokoleniom. Wszystkich, dla których polskość to normalność, w odróżnieniu od twierdzenia premiera Donalda Tuska, iż polskość to nienormalność. Witam tutaj najserdeczniej, niezależnie od poglądów i niezależnie od tego, z której strony sceny politycznej przychodzą, gdzie sytuują się ich sympatie. Drodzy Państwo, marszałek Szymon Hołownia to jedna z najbarwniejszych postaci w polskiej polityce, ale wydaje się, że ta barwność nie jest tu bynajmniej komplementem ani wartością dodaną. Hołownia to polityk, który został w dużej mierze wykreowany, za którym stoją ludzie z tych samych środowisk, które stworzyły telewizję TVN, telewizję, z której Hołownia się wywodzi. Ta telewizja została wykreowana przez ludzi z głębokiej postkomuny, ludzi, których celem było konserwowanie postkomunistycznych układów w naszym kraju i Szymon Hołownia temu właśnie celowi ma służyć, miał być po prostu nową twarzą tego samego przedsięwzięcia, twarzą bardzo niejednoznaczną, z jednej strony liberalną, z drugiej konserwatywną, z jednej strony katolicką i patriotyczną, z drugiej strony kosmopolityczną i unioeuropejską, ponieważ taki był pomysł na stworzenie trzeciej drogi. Ona miała zamieszać jak największej części Polaków w głowach i to się 15 października ubiegłego roku udało. Na to ugrupowanie, którego częścią również oczywiście jest znany od lat PSL, zagłosowało na tyle wielu rodaków, że utorowali oni drogę do objęcia fotela premiera przez Donalda Tuska. Wiele wskazuje, że Szymon Hołownia już nie jest potrzebny Tuskowi, że właśnie zaczęło się wygaszanie trzeciej drogi, Z czego to wynika? No przede wszystkim, proszę Państwa, z tych dwóch faktów, które miały miejsce na przestrzeni ostatnich kilku dni, a więc przede wszystkim ujawnienia związków Szymona Hołowni z uczelnią Collegium Humanum, co wiele wskazuje, zostało zainspirowane przez otoczenie premiera Donalda Tuska, gdyż napisała o tym jedna z najbliższych mu redakcji, internetowe wydanie tygodnika Newsweek, jak również działania samego premiera, który obcesowo, bez konsultacji z koalicjantem, nawet bez poinformowania go o swoich zamiarach, odwołał wiceministra aktywów państwowych z partii Szymona Hołowni z Polski 2050. Ale Hołownia dla Tuska rzeczywiście nie jest żadnym partnerem. Premier to stary polityczny wyga, co by o nim nie mówić, jest niewątpliwie politykiem utalentowanym na zgubę Polski. A Hołownia to żółtodziób, który nie ogarnia tego, co się wokół niego dzieje. Przypomnę tylko, że gdy przyszło mu wygaszać mandaty posłów Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego, co było samo w sobie niezgodne z prawem, zrobił to jak słoń w składzie porcelany, ponieważ wniosek w tej sprawie, który musiał być zaakceptowany, oceniony przez Sąd Najwyższy, przez Izbę Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego, Hołownia wysłał przez umyślnego do Izby Pracy, ponieważ tam zasiada jego kumpel, sędzia, który miał wykonać polityczne polecenie. No i taki to jest pan marszałek Hołownia, który myśli, że polityka polega na tym, by dać Panu Bogu świeczkę, a diabłu ogarek. Ale drodzy Państwo, Państwowa Komisja Wyborcza wykazała właśnie, że marszałek Szymon Hołownia nie tylko osobiście jest nieprzygotowany do sprawowania funkcji, ale przede wszystkim nie potrafi sobie dobrać współpracowników, kompetentnych doradców. Marszałek Sejmu ma stosunkowo niewiele takich kompetencji bardzo osobistych, takich prerogatyw, które powodują, iż on rzeczywiście jest tą drugą najważniejszą osobą w państwie. Jedną z takich prerogatyw jest jednak prawo ogłaszania wyborów prezydenckich. Prawo i rzecz jasna obowiązek, ponieważ reguluje to konstytucja, ale to od marszałka Sejmu zależy, kiedy w ustawowych widełkach zostaną przeprowadzone wybory prezydenckie. I Szymon Hołownia kilka dni temu zapowiedział, że datę wyborów prezydenckich, a wraz z nią cały kalendarz wyborczy związany z rejestracją kandydatów, rejestracją komitetów, zbieraniem podpisów, etc. ogłosi 8 stycznia. Tymczasem Państwowa Komisja Wyborcza zwróciła Szymonowi Hołowni uwagę, że konstytucja, żaden inny akt prawny, tylko ten jeden najważniejszy, który każdy polityk powinien mieć w paluszku, konstytucja, nad którą Szymon Hołownia tak rzewnie płakał, stanowi, że wybory nie mogą się odbyć wcześniej niż po 90 dniach od zniesienia stanu nadzwyczajnego. Tymczasem w Polsce we wrześniu mieliśmy powódź, a w związku z powodzią wprowadzony został stan nadzwyczajny, dokładnie stan klęski żywiołowej i jego zniesienie nastąpiło dopiero 16 października. Łatwo zatem policzyć, że 90 dni od tej daty upływa 14 stycznia i dopiero następnego dnia możliwe będzie zgodne z prawem zarządzenie wyborów prezydenckich.
Jednak dla Hołowni przeczytanie tych prostych przepisów i policzenie do 90 okazało się zadaniem ponad jego celebryckie TVN-owskie siły. No i w związku z tym dopiero tydzień później, a nie tak jak pan marszałek planował, będzie on mógł ogłosić datę wyborów prezydenckich. Powie ktoś drobiazg. No nie, to nie jest drobiazg, ponieważ marszałek Sejmu, jak powiedziałem, ma tych kilka zaledwie osobistych prerogatyw, które powodują, że jest tak ważny w systemie ustrojowym Rzeczypospolitej. I jedną z tych prerogatyw jest ogłaszanie daty wyborów prezydenckich. Tymczasem ta jedna, jedyna rzecz, którą miał zrobić Szymon Hołownia, przerosła go i spowodowała, że musiała go napominać Państwowa Komisja Wyborcza. Takiego to mamy marszałka. Nie wiem, być może ja jestem, proszę Państwa, zbyt krytyczny wobec tej osoby, ale ja jestem przede wszystkim człowiekiem zatroskanym o jakość polskiej demokracji, o jakość sprawowania władzy w Polsce. Tylko dlatego zdarza mi się krytykować rząd Donalda Tuska, tylko dlatego zwracam uwagę na te osobowościowo-merytoryczne niedociągnięcia Szymona Hołowni, ponieważ leży mi na sercu dobro naszej ojczyzny, a tego dobra nie są w stanie pilnować ludzie tak skrajnie nieprzygotowani do powierzonych im funkcji. Dlatego też wyrażam taką opinię, a ciekaw jestem, jak Państwo oceniają marszałka Szymona Hołownię. Już powiedzmy, że ta sprawa z nieumiejętnością czytania konstytucji i liczenia do 90 będzie tylko punktem wyjścia. Jak Państwo ogólnie oceniają marszałka Sejmu? Czy on w ciągu roku zyskał Waszą sympatię, czy być może wręcz przeciwnie, oceniacie go surowo, jako że nie dorasta do tej funkcji? Tak przynajmniej oceniam ja i ciekaw jestem konfrontacji tej opinii z Państwa komentarzami, o które bardzo proszę. Dziękując za uwagę, kłaniam się, do zobaczenia.